W dzisiejszym odcinku odnowimy dach na budynku u mojej mamy, ale żeby nie było to zwykłe malowanie, jedną powłokę pomalujemy pędzlem, a kolejną maszynowo. Jeżeli jesteście ciekawi, jak długo schodzi nad każdą z metod, to zostańcie do samego końca, ponieważ wszystko dla Was zmierzyłem i policzyłem. Hej, witam Was, tutaj Dominik. W dzisiejszym odcinku pomalujemy sobie dach, ale nie tak klasycznie jak zawsze, tylko przetestujemy dwie metody: malowanie pędzlem i malowanie maszynowe. Pokażę Wam, jak to wygląda estetycznie i przede wszystkim czasowo. Oglądajcie. I jeżeli kojarzycie mój kanał i oglądaliście go wcześniej, no to pewnie już wiecie, że jestem u siebie w domu, więc kto malował ten dach? Ja? No właśnie nie. Ten dach malowała, uwaga, uwaga, moja mama. Ja kiedyś przyjeżdżam, patrzę, moja mama klęczy na tym dachu. Ja się jej pytam, a ty co? A ojciec nigdy nie ma czasu i patrzę, ona już kończy malować, <laughs> więc całkiem ładnie jej to wyszło. Tylko oczywiście to już było lata temu, więc yy, widać, że delikatnie ten dach nam tutaj zmatowiał. Tutaj zauważyłem jakieś takie elementy, ale nieduże, więc oczywiście na początku odtłuszczamy to i potem myjemy pod wysokim ciśnieniem. Aha, i jeszcze musimy zdemontować taki halogen, ale to już migusiem. Woda powoli nam się dolewa, więc my nałożymy sobie odtłuszczacz. Mam go już w pianownicy, więc całą pianę nałożymy na dach. Włączymy sobie tylko myjkę. No i okej, odczekujemy jakieś dziesięć piętnaście minut. Słońca nie ma, więc niech to sobie tam chwilkę poleży, niech się odtłuści i potem oczywiście spłukujemy to pod wysokim ciśnieniem wrzącą wodą. No i mamy gotowe, więc czekamy do wyschnięcia. W międzyczasie przygotujemy nasz jakże specjalistyczny sprzęt do malowania. Wszystko dobrze, tylko ja nie mam pędzla. Więc musimy kupić jakiś duży, żebyście nie mówili, że oszukuję. Co, taki na przykład? Chyba spoko. Słuchajcie, ja jestem gotowy. Nie wiem, czy to wyostrzy, mam nadzieję. Natomiast mamy za dziesięć. Zniknęło? Za dziesięć. Wychodzimy. Ciekawe, jak długo mi zejdzie. Jezu, malowanie pędzlem, nie wierzę w to. Zaczniemy sobie stąd.
<laughs> Ja nie mogę. No i co? Moczymy. Łatwo się maluje. No ale pędzel to pędzel. Tutaj, żeby nie powstała nam żadna zlewka. No i jedziemy dalej. No tak się maluje. Nie chcę tych odcięć, żeby było za dużo, więc ciągnę całym pasem. Szybko schnie. No nic, no jedziemy dalej. Aś wymyślił? Myślę, że jestem gdzieś za połową. Tak to wygląda. Dosyć szybko mi to przesycha. Natomiast za chwilkę wykończę tą piątkę całą, więc trzeba będzie iść dolać. Ale chciałem jeszcze ją wymalować w całości, żeby wiedzieć mniej więcej, ile mi pójdzie. No, całkiem nieźle. Hmm, przypomniały się lata dwutysięczne. Jedziemy dalej. No i uwaga, mamy, szanowni państwo, szesnastą trzydzieści osiem. Moim zdaniem powinniśmy jeszcze tak z dziesięć minut odjąć na YouTube'a, bo szukałem jakiegoś ujęcia, to statyw, to to, to tamto, więc wydaje mi się, że niech będzie szesnasta na przykład trzydzieści. E, no elegancko wygląda. I jeszcze jedną powłokę oczywiście malować będziemy. Tutaj macie dowód, że nie czekałem, żeby wydłużyć czas, no bo tu jeszcze widać nie jest wyschnięte, ale powiem, ładnie to malujemy, nie? <laughs> Czekamy. Witam Was w kolejnym dniu. Czas na malowanie ostatecznej powłoki i przetestowanie, jak to idzie maszynowo, ale to za sekundkę, ponieważ wyjdziemy sobie i zobaczymy w ogóle, jak to wygląda. Z daleka bym powiedział, efekt obiecujący, natomiast z bliska jeszcze się temu przyglądniemy. Jest taki zimno! Kwiecień, ale oj! Ja niby w spodenkach, ale powiem szczerze... Ale wstałem sobie też wcześniej, żebym mógł tutaj spokojnie pochodzić. No i co? Ej, no.
Jest okej. Patrzcie. Wstydu nie ma. Chodzimy po łatach, żeby tutaj nic nie powginać. Widać delikatne przeciągnięcia po pędzlu. Natomiast umówmy się, no to też nie jest żaden grzech. Tak wygląda malowanie pędzlem. W sumie zawsze tak wyglądało. Wiecie, co jeszcze weźmiemy? Tutaj. Jakoś tak pospinamy tą blachę lepiej. Przymocujemy i będziemy mogli mieszać cały system do malowania maszynowego. No, to chciałem powiedzieć. <laughs> Tutaj mamy cały komplet do malowania, czyli maszyna, maska, olej do tłoka i skrzynka z dyszami. Dzisiaj ponownie lecimy sobie na Nexlerze, czyli systemie nadającym się do pap, gontów bitumicznych, dachówek, elementów betonowych, ale także blach. Można go aplikować przy pomocy wałka, pędzla lub maszynowo. I dzisiaj przetestujemy dwie z tych opcji. Łatwo się maluje, nie wydziela nieprzyjemnego zapachu, jest ekologiczny i nieszkodliwy dla malarza. Stanowi zabezpieczenie blach na wiele lat. Malujemy w kolorze osiemdziesiąt szesnaście, czyli podobnym, jaki mamy na dachu. Mieszamy i przygotowujemy maszynę do malowania. I już liczymy czas, bo to przecież yy, właściwie podczas malowania pędzlem też nam odpada. Więc uwaga, odliczamy. Zobaczcie, piękny budyń. Nie dolewamy nic, takie leci pod maszynę. No i okej, przygotowanie sprzętu, dziesiąta pięć, jedziemy. Gotowe. Godzina dziesiąta dwanaście. Minus jakieś pięć minut na YouTube i gadanie o tym, więc to jest dosłownie momencik, więc co, zakładamy sobie maskę i wyskakujemy na dach. dziesięć minut może będę to malował? Chyba mniej nawet. <laughs> Ale żeby jeszcze ktoś nie powiedział, że no to wiadomo, tylko że podczas malowania to to jest, wiesz, połowa, gdzie to maszynę umyć, a gdzie to coś tam. Pędzel to ja mogę wyrzucić. No, maszynę też możesz wyrzucić. <laughs> Ale oczywiście umyjemy sobie i też przeliczymy czas, ile mniej więcej schodzi na umyciu maszyny i też dla tych, którzy chcą zobaczyć, w jaki sposób ja myję sobie maszynę, a to też myślę, że będzie fajny temat, więc zostańcie do końca. W ogóle to mam pomysł, albo właściwie ochotę, żeby wam dodać to ujęcie bez cięcia. Tylko że z kolei to będzie tak, że nie wiem, czy komuś się będzie to chciało oglądać, ale zobaczymy. Pozwólcie, że się tylko poskładam, napiję się wody, poskładam ujęcia i myjemy maszynę. dziesiąta pięćdziesiąt, zaczynamy, jeszcze musiałem oddzwonić. No i patrzymy na godzinę. Bez cięcia, żeby nie było. jedenasta jeden. Ile zeszło czasu? Nie mam pojęcia, bo już się pogubiłem, natomiast w montażu wam to podsumuję. Tak wygląda nasz daszek na sam koniec. Ładnie pomalowany, mama jest zadowolona, na pewno jej się pod... wyszła ładna powłoka, odmieniliśmy wygląd tej brzydkiej szopy. Mam nadzieję, że wygląda już nieco ładniej. I ja już się z wami żegnam, więc dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, cześć! A i dajcie znać, czy chcecie taki film, gdzie maluję to bez cięcia, czyli kilkanaście minut, tak wiecie, longiem. Może będę wam opowiadał wtedy o czymś, więc jakby coś, to zadawajcie pytania w komentarzach, to odpowiem wam w tym filmie. Będę miał czas, to ewentualnie usiądę i sobie pogadam. Więc znowu dzięki za dzisiaj i znowu trzymajcie się i znowu cześć.
Tak jak widzieliście w filmie, malując na Nexlerze, dach wyglądał dobrze już po jednym malowaniu. Nieważne jaką technikę wybierzecie, możecie spodziewać się świetnego efektu. Trzeba tylko otworzyć opakowanie, wymieszać, niczego nie dolewać, pomalować i cieszyć się nowym dachem. Powodzenia!